No ja bym chciała tak nadać im tak objętości, nie? Troszeczkę tak. Okej, czaję. Moja propozycja dla Ciebie to trwała permanent shocker. Ale czy od razu trwała, to nie wiem, czy trwała. To jeszcze modne jest w ogóle, Pani myśli? Ja proponuję tylko światowe trendy. No dobra, to proponuję najpierw zrobić półgłówka, czyli w żargonie pół głowy, a później stwierdzić, czy decyduje się na drugie pół. Niech Pani zrobi najpierw na połowie, tylko że później można było do tego wrócić jak coś, nie? Nie bój. Carpe diem, jak to mówią, nie? No może ja nie myślałam aż o takiej objętości, ale co, myśli Pani, że jest okej? Myślę, że jest, bo jestem autorem, co nie? Tak jakoś, nie wiem, nieprzekonana jestem. I co, lala jak z żurnala, nie? No, tak inaczej. Teraz wjedziemy jeszcze z permanentem na brwi, bo masz włosy tak, nie? Trzy piętra wyżej trochę. No to brwi też muszą być wyżej, nie? Bo się robi za wielkie czoło, jak telewizor. Że za nisko? No i jak? Teraz te swoje brwi będziesz musiała golić, nie? Co jakiś czas, bo będziesz miała po dwie pary. No, bo wjechaliśmy z tymi wyżej, wyżej. No wyszedł tysiak, ale zrobię Ci zniżkę 999. Zawsze to lepiej trzy cyfry, nie cztery, nie? <laughs> Kochanie, jestem! Chodź zobaczyć mój nowy look! Jezu, wyglądasz, jakby ci młody brwi markerem namalował, a ty w desperacji widelec do kontaktu wsadziłaś.